Temat piratów jest ostatnio bardzo modny, więc przychodzę do Was z filmikiem o tematyce pirackiej. Tyle, że nie będzie to ten pirat, podejrzewam, o którym myślicie, który ostatnio często pojawia się na ekranach, a pirat rzekłabym już nawet wiekowy, ponieważ zaczął działać w 1952 roku. A mowa tutaj o Janko Pistolecie. Zapewne zaraz powiecie mi, że nigdy nie słyszeliście o Janko Pistolecie. I muszę Wam przyznać, że do niedawna ja także nie słyszałam o Janko Pistolecie, nie wiedziałam, że taki komiks w ogóle istnieje, nie wiedziałam, że była to pierwsza, absolutnie pierwsza wspólna współpraca Uderzo i Gościnnego. Jednakże od czegoś trzeba zacząć tą epicką komiksową przygodę i to właśnie Janko Pistolet był pierwszym komiksem, który wyszedł spod ręki i spod pióra Reny Gościnnego i Uderzo, tego niesamowitego duetu, który na zawsze zmienił rynek komiksowy, ale jeszcze zanim go zmienił i zanim wypuścił Asterixa, wypuścił kilka innych przygód. I Janko Pistolet jest jednym z tych bohaterów, który otworzył świat komiksu na nowo. Otworzył na zupełnie nowe doznania komiksowe, bowiem na samym początku Uderzo i Gościnny wcale nie byli przyjmowani z takimi otwartymi ramionami i otwartymi drzwiami wydawnictw, jakby się mogło spodziewać. Ponoć na samym początku kariery Uderzo bardzo często zarzucano, że rysuje bardzo brzydkie nosy swoich postaci, coś co później stało się bardzo charakterystycznym elementem jego twórczości. Na początku było postrzegane jako coś wyjątkowo nieciekawego. Dlatego też, kiedy będziecie mieli okazję przeczytać ten tom i pierwszy komiks, który się tutaj znajduje, czyli Janko Pistolet Korsarz Niezwykły, to zauważycie, że Janko Pistolet w ogóle nie przypomina tej postaci, którą potem się stał. Wynikało to oczywiście z tego, że w tym czasie Uderzo nieustannie eksperymentował ze swoim sposobem rysowania, od tego bardziej realistycznego do tego zdecydowanie bardziej kreskówkowego, aż po ten, który znamy z jego wszystkich w sumie dzieł o Asterixie. Jednak wróćmy się jeszcze na chwilę do 1952 roku, kiedy to na łamach dziennika La Libre Belgique, na łamach dodatku, który był dodawany do tego dziennika Bonne Soirée, ukazywały się w odcinkach pierwsze przygody Janko Pistoleta. Komiksy te ukazywały się pomiędzy 1952 rokiem a 56, kiedy to ukazał się ostatni tom przygód Janko Pistoleta, Szalony Naukowiec. Jednak zanim ukazał się ostatni tom przygód Janko Pistoleta, czytelnicy mieli wcześniej okazję zapoznać się z czterema innymi tomami przygód młodego pirata. A był to po kolei najpierw Janko Pistolet Korsarz Niezwykły, Kaper Królewski, Janko Pistolet i Szpieg oraz Janko Pistolet w Ameryce. I na samym końcu właśnie był Janko Pistolet i Szalony Naukowiec. Wszystkie te komiksy znajdziecie w tym pojedynczym tomie, zebrane wszystkie po raz kolejny, ponieważ Egmont już wcześniej wydał przygody Janka Pistoleta na naszym polskim rynku, ale było to w roku 2008. Przyznam, że nawet ja nie pamiętam, żeby coś takiego się ukazywało, a co dopiero młodsi czytelnicy. Dlatego mnie osobiście dość cieszy, że Egmont co jakiś czas wznawia te tomy, które były wydawane już ponad 13, a nawet więcej, 15 lat temu na naszym polskim rynku, ponieważ po pierwsze bardzo ciężko na pewno je dostać, po drugie, jeżeli już są to z drugiej ręki i pewnie w jakichś szalonych cenach, a po trzecie jednak forma wydania i nieustannie druk polepszają się z roku na rok, więc za każdym razem możemy dostać nieco ładniejsze wydanie. Nie żebym coś miała do starych wydań, ponieważ one też mają swój urok, ale jednak jest różnica pomiędzy tymi często starymi wydaniami komiksów, które były drukowane na niskiej jakości papierze, a obecnymi wydaniami, to przyznam się Wam, że zdecydowanie wolę te ładniejsze, współczesne wydania. Nazwijcie mnie snobem i wybrednym stworem, ale tak jest, taka jest prawda. Jednak o czymże jest ten Janko Pistolet? Bo ja tak już długo o nim mówię, a w ogóle o czym są te komiksy? O ulubionym temacie mojej młodości, o piratach. Temat piratów oczywiście nie po raz pierwszy powraca w filmie, literaturze oraz oczywiście w komiksie, bowiem już jakiś czas temu był ogromny boom na piratów i było to właśnie mniej więcej w okolicach lat 50. Dlatego też nic dziwnego, że duet Uderzo i Gościnny zdecydowali się właśnie na tą tematykę, która była tak barwna i oferowała bardzo dużo, zwłaszcza dla rysowników komiksów, ponieważ piraci podróżowali po całym świecie, więc mogli także przeżywać szalone przygody i tak właśnie powstał Janko Pistolet, czyli kapitan statku pirackiego Śmiałek. Przy czym tutaj taka mała adnotacja dla osoby, która była niesamowicie zafascynowana w dzieciństwie tematem piratów, do tego stopnia, że napisałam własną, absolutnie absurdalnie głupią książkę w dzieciństwie o piratach. Nigdy w życiu wam jej nie pokażę, ponieważ jest straszna. To zajęcie, którego decyduje się podjąć Janko Pistolet, niekoniecznie jest piractwem. Ponieważ Janko Pistolet oczywiście chce mieć swoją załogę, swój statek, chce przeprowadzać abordaże, chce zwiedzać świat. Sęk w tym, że chce to robić z ramienia króla. I dawno, dawno temu z lekcji historii wiem, że istniało takie zajęcie, które nazywało się byciem korsarzem, czyli piratem, ale z ramienia władcy. I to jest właśnie to, czym mniej więcej zajmuje się Janko Pistolet. Na samym początku w pierwszym komiksie mam okazję zobaczyć, jak Janko Pistolet zdeterminowany chce zdobyć swój pierwszy statek i doprowadza do tego, że ma swój pierwszy statek, który jest absolutnie niedoskonały i również zbiera swoją nie do końca doskonałą załogę, ale spełnia swoje marzenie i zostaje piratem. Natomiast w drugim komiksie, który mamy okazję przeczytać, w tym zbiorczym tomie, Janko Pistolet zostaje już kaprem królewskim. Wyrusza on w drugim tomie na poszukiwanie skarbu. I w wyniku całkowicie szalonych przygód, podczas których zobaczycie kilka tych elementów, które później pojawiały się w komiksach z Asterixem, jak choćby nawet topienie własnego statku, Zostaje skądinąd człowiekiem króla. Oznacza to, że na jego polecenie i na jego rozkaz, czy ma na to ochotę, czy nie, musi wykonywać pewne zlecenia i pewne zadania, które król mu zleci, jak na przykład poszukiwanie skarbów, albo na przykład odkrywanie nowej ziemi. Jak to się dzieje w przygodzie numer 3 w tym tomie, czyli Janko, Pistolet i Szpieg, podczas której dostaje on niezwykłą misję, aby założyć kolonię w Nowym Świecie. Udaje się on wówczas na wyścig z innymi korsarzami, aby odkryć tereny w Afryce, które będzie mógł władca dołączyć do swoich terenów i w ten sposób zwiększyć swoje zasięgi na całym świecie. Nie jest to łatwe zadanie nawet dla prawdziwego wilka morskiego, co dopiero dla młodego Janko Pistoleta, który jest zdecydowanie świeży w tym zawodzie. Nie będzie łatwo, ale przygotuje go to zdecydowanie do kolejnej misji, którą również otrzyma od króla, czyli Janko Pistolet w Ameryce. I będzie to zdecydowanie zaskoczeniem dla osób, które oglądały mój poprzedni film o komiksach Gościnnego, że Gościnny i Uderzo mieli ogromną fascynację Ameryką. Dlatego jeżeli tylko mieli okazję, wysyłali swoich bohaterów do Ameryki raz za razem, aby ci odkrywali świat tubylców, Indian oraz zupełnie inną kulturę, która była tak odmienna od naszej, ale miejscami bardzo podobna. A sam Janko jako pirat oczywiście, że nie będzie miał łatwego życia, bo nie dość, że musiał podróżować do Afryki, do Ameryki, to jeszcze pewnego dnia wsadzili mu na pokład szalonego naukowca. Te wszystkie zebrane 5 tomów cechuje się naprawdę bardzo fajnym poziomem humoru, chociaż muszę przyznać, że kiedy czytałam pierwszy tom, czyli Korsarz Niezwykły, nie do końca jeszcze czułam ten poziom humoru, który ostatecznie naprawdę wybrzmiał w komiksach z Asterixem. Jednak w drugim tomie było już zdecydowanie lepiej, widać, że twórcy wymyślili już jakąś ścieżkę dla naszego głównego bohatera, a także i wygląd, ponieważ w przypadku czytania tego komiksu miejscami będziecie mieć takie momenty, kiedy będziecie przekartkowywać dosłownie ze strony na stronę i patrzeć, że Janko całkowicie diametralnie się zmienia, jeżeli chodzi o wygląd fizyczny. Wynikało to z tego, że tak jak wspomniałam wcześniej, Gościnny nieustannie testował swoje sposoby rysowania i eksperymentował, co skutkowało tym, że biorąc pod uwagę, że był to komiks, który ukazywał się na łamach dziennika, więc codziennie czytelnicy dostawali nowy fragment przygód Janko Pistoleta, to zauważycie, że czasami ten styl zmienia się tak bardzo diametralnie od bardzo poważnego Janko Pistoleta do takiego, który wygląda jak taki młody, nastoletni chłopak. Na szczęście od trzeciego tomu to się normuje i Janko Pistolet mniej więcej już do ostatnich przygód wygląda w miarę podobnie, czyli jest to młody chłopak pełen werwy z takim specyficznym rudym kosmykiem włosów, który wystaje mu zza bandany, którą ma obwiązaną głowę.
I ogólnie jest bardzo sympatyczny jak na pirata. W swojej załodze posiada oczywiście takie typowe pirackie stereotypy jak gadająca papuga, ale także postacie, które zdecydowanie znalazły się tam z nieznanych powodów, jak postać marynarza, która bardzo mocno przypomina autora komiksu. Czy warto czytać komiks Janko Pistolet? Według mnie zdecydowanie, ponieważ dla mnie to jest część historii komiksu. Nawet jeżeli na początku, w tym pierwszym tomie może się Wam wydawać, że ta historia jeszcze nie jest do końca spójna i te żarty nie zawsze siadają tak mocno, to z czasem jest coraz lepiej. Dosłownie nie będziecie w stanie porównać niektóre żarty, które pojawiają się w tomie o Janko Pistolecie, do tych, które później pojawiały się w dalszych komiksach duetu Gościnny i Uderzo. A dodatkowy powód, dla którego warto, zdecydowanie warto zaopatrzyć się w ten najnowszy tom przygód Janko Pistoleta od Egmontu, to niesamowita ilość dodatków, która znalazła się w tym tomie. Bowiem pierwszych 20 stron tego tomu to są artykuły, szkice, ilustracje, notatki, ciekawostki na temat Janko Pistoleta oraz twórców tego komiksu, co dla mnie jako takiego geeka i człowieka, który zawsze chce wiedzieć nieco więcej na temat komiksu, który czyta, jest absolutnie złotem, lepszym niż złoto od piratów. Dodatkowo pomiędzy poszczególnymi tomami znajdziecie dodatkowe szkice i choćby nawet takie ciekawostki jak przedruk strony wydrukowanej właśnie w oryginalnym wydaniu Janko Pistoleta, gdzie zobaczycie, że komiksy wtedy miały po 5 rzędów, nie po 4, jak teraz mamy w zwyczaju właśnie je drukować. Dlatego mam szczerą nadzieję, że ten odcinek zainteresował Was postacią Janko Pistoleta i nawet jeżeli nie planowaliście się zapoznawać z innymi komiksami gościnny Uderzo, to powinniście to zrobić. Tak jak wspomniałam, to jest bardzo dobra lekcja komiksowej historii, której nie znajdziecie nigdzie indziej. A jeżeli teraz jest dostępna w takim fajnym wydaniu zbiorczym, to myślę, że warto się zaopatrzyć w tą niezwykle naukową publikację. A jeżeli nie dla siebie, jak zawsze powtarzam, to zawsze możecie sobie wytłumaczyć, że kupujecie ten komiks dla swojej latorośli i tak po godzinach podchachmęcić ten komiks i czytać go samotnie w kanapie. A na dzisiaj to już koniec tej komiksowej, pirackiej przygody. Mam nadzieję, że Wam się ona podobała. Mam nadzieję, że pokazała Wam nowy, ciekawy komiks. Mam nadzieję, że się zainteresowaliście, a być może zupełnie nie. Być może ten komiks zupełnie do Was nie trafia i nie planujecie go wrzucić do swojej biblioteczki. Napiszcie mi w komentarzu, co myślicie na temat Janko Pistoleta, czy czytaliście, czy uważacie, że to jest dobry komiks, czy w ogóle uważacie, że to była ta pierwsza współpraca i nie najlepsza. Każdy kiedyś zaczyna, nawet takie tuzy jak Uderzo i Gościnny. Chętnie przeczytam Wasze opinie, natomiast ja na dzisiaj bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, a jeżeli tak, to zostawcie lajka, suba, dzwoneczek, udostępnijcie to wideo, zostawcie komentarz, ponieważ to też jest jakaś aktywność pod filmikiem, która pozwoli dotrzeć kanałowi na znacznie większe, szersze wody internetu i YouTube'a. Natomiast ja mam nadzieję, że spotkamy się już za tydzień przy okazji kolejnego odcinka i pamiętajcie, że zanim spotkamy się ponownie, Wypijcie szklankę rumu, koniecznie bezalkoholowego, i poczytajcie sobie coś fajnego. Dzięki raz jeszcze za oglądanie i pa pa! La Libre Belgique, La Libre Belgique, La Libre Belgique, La Libre Belgique.